Oli, ale się mama zajmuje dzieckiem. Mama playing games. Oliver. Uciekaj, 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 uciekaj. Piłeczka? Szuka Vanessy. Tu, Oli, po prawej, tu, popatrz, tu. <laughs> Witam serdecznie, Mariusz Szpakowski, Filipiny, Bohol, Carmen, rajskie życie w Kurniku, życie na filipińskiej prowincji. Czasami dostaję maile, gdzie pytacie się mnie o związki z Filipinkami, albo chcecie poznać Filipinkę tu na miejscu, przyjechać. Jest jedna ważna rzecz, o której muszę powiedzieć i poruszyć ten temat, dlatego zapraszam na odcinek. Jak dojedziemy z Daniką do szkoły, to wytłumaczę Wam dokładnie, o co chodzi. Na samym wstępie filmu chciałbym bardzo podziękować nowym patronom, którzy przystąpili do Patronite: Ela Radziszewska, Grzegorz Pęzioł i Dawid Frączak. I chciałbym również zachęcić pozostałych do wspierania nas na Patronite. Dziękuję Wam bardzo. Nie wiem, czy wiecie, ale jakiś czas temu, nie wiem jak teraz, być może już teraz tego nie ma, ale kiedyś było tak, że mężczyźni na Filipinach bardzo nie szanowali swoich kobiet i no, znęcali się nad tymi kobietami fizycznie, psychicznie i nie płacili alimentów po rozstaniu i po prostu jakiś czas temu, w roku 2004, filipiński rząd wprowadził taką ustawę, która ma zabezpieczać kobiety i dzieci przed takimi oprawcami. Nie wiem, dlaczego to dopiero po jakimś czasie zaczęło funkcjonować, bo to w sumie chyba od 2004 roku, tak może nie każdy wiedział, że jest możliwość pomocy takim osobom, bo jak ja przyjechałem w 2017 roku, to dalej słyszałem o tym, że dalej mężczyźni znęcają się nad tymi kobietami, nie? Niektórzy. W każdym razie teraz to funkcjonuje pełną parą. Słuchajcie, bardzo dobrze, że taka ustawa została wprowadzona, no i po prostu pomaga kobietom, dzieciom, nie? I nie ma nic złego w niej w sumie, poza jedną rzeczą. Jeżeli traficie na złą kobietę. W rękach złej kobiety ta ustawa może zrujnować wam życie.
To jest gorsze niż broń. Naprawdę, bo z broni zastrzelicie, nie ma cię i już. A tą ustawą po prostu możecie zrujnować całe życie. Mówię, w rękach złej osoby to jest gorzej niż broń. Naprawdę. Bo trafisz na całe życie do więzienia. A spotkasz się z takimi złymi osobami na Filipinach, ze złymi kobietami, to ci gwarantuję. Ja spotkałem się, nie wiem, czy któryś z moich znajomych kolegów miał taką sytuację, żeby się nie spotkał. Może niektórzy nie, bo mieli tylko jedną dziewczynę. No a jak troszeczkę porandkujesz, troszeczkę poznasz tych dziewczyn więcej, to po prostu jest ich bardzo dużo. I o czym tutaj mówię? Na przykład taka sytuacja, jak była ostatnio w Cebu. Mężczyzna był w związku z Filipinką i postanowił, że chce się rozejść. Więc nie wiedział, jak to załatwić. To też jest ważne, trzeba wiedzieć, jak wychodzić z takich związków. No ale okej, przejdźmy do tego mężczyzny. Ten facet podjął decyzję o tym, że się rozstaje, no ale nic nie powiedział o tym partnerce, tylko po prostu zmienił zamki do swojego apartamentu, który kupił na własność. Tak, można kupić na Filipinach mieszkanie w bloku na swoje imię, nazwisko. Tam są jakieś regulacje, że nie wiem, 20% może być osób z zagranicy w danym apartamencie, w danym bloku, nie? A 80% muszą być to Filipińczycy. No jest jakoś uregulowane, ale można kupić na swoje imię i nazwisko mieszkanie w bloku, tak. No i on zmienił zamki, wstawił rzecz dziewczyny za drzwi. Ona poszła do barangaja swojego, czyli tam, nie wiem, do sołtysa, poskarżyła się. No i przyjechała policja, aresztowali gościa i zamknęli go w więzieniu. I o co tutaj chodzi? Chodzi o to, że to, co on zrobił, to jest przemoc ekonomiczna. Economical abuse. To jest jedna z tych rzeczy w tej ustawie. To jest financial abuse, czyli no, prześladowanie finansowe, ekonomiczne, fizyczne, psychiczne, mówiłem, i seksualne. No. I ona wystarczy, że pójdzie, poskarży się do barangaja, powie, w czym problem i nikt z tobą nie będzie rozmawiał. Po prostu, że się zostawił bez niczego na środku ulicy. Jest to według prawa filipińskiego znęcanie się ekonomiczne, psychiczne i koniec po tobie, idziesz siedzieć. Wyrok za takie rzeczy to jest od 3 miesięcy do lat 20.
Także można 20 lat w więzieniu przesiedzieć za taką sytuację. Teraz popatrzcie, ta ustawa w rękach złej kobiety, uwierzcie mi, że to działa. Teraz na przykład przypuśćmy Danika. Idzie do barangaja. To jest aż tak restrykcyjne, słuchajcie. Nie uwierzycie w to. Danika idzie do barangaja i mówi w barangaju, że ja mówię, że ona jest gruba, brzydka i tego typu rzeczy. I na tej podstawie ja już jestem do aresztowania i do zamknięcia w więzieniu. Samo to, że ja jej powiem, że ona jest na przykład gruba, brzydka, czy coś tam mi w niej nie pasuje, nie? Nie będę chciał jej na przykład dawać pieniędzy. Żyjemy razem, tak? Ale powiem na przykład, no nie wiem, dałem ci 10 tysięcy, tak? Na 10 dni, tak jak ustaliliśmy, a Danika powie, a ja chcę 20 tysięcy. A ty jej nie dasz, a ona jest w stanie udokumentować, że ona potrzebuje te 20 tysięcy, no bo wydatki są takie, takie i nie starcza jej ten budżet, który ty jej dajesz. I to już jest podstawa do tego, żeby ona się poszła, zgłosiła cię do barangaja, że się nad nią ekonomicznie znęcasz. To się nazywa VAWC, Violence Against Women and Their Children. To jest aż tak restrykcyjne, naprawdę, uwierzcie mi. Wystarczy, że taka dziewczyna pójdzie do barangaja i powie, że ty powiedziałeś, że ona jest gruba. To jest przemoc psychiczna. I kwalifikuje się do tego, żeby ciebie zamknąć w więzieniu. I ty myślisz, że ktoś się będzie ciebie pytał? Czy tak było, czy tak nie było, czy to jest prawda, czy nie, czy ona... Nie. Po prostu przychodzą, zamykają cię. Tyle pozamiatane. Dlaczego o tym wszystkim mówię? Dlatego, żebyście mieli na uwadze, że takie złe osoby, jak zamieszkacie na Filipinach, a przyjechaliście tu w poszukiwaniu partnerki swojego życia, na pewno spotkacie na swojej drodze. To są złe kobiety. Naprawdę. Są takie, uwierzcie mi, jest bardzo dużo. Że ona zrobi wszystko, żeby ciebie wydoić do każdej kropli. Do ostatniego grosza, nie? A jak tego się nie da zrobić, to cię wsadzi do końca życia na więzienia, nie? Do więzienia. Ja miałem takie partnerki. Szczęśliwie udało mi się z tych związków powychodzić. Wiem już teraz, jak wychodzić z takich związków. No ale nie każdy wie.
I jeżeli wydaje wam się, że na przykład macie taką toksyczną osobę obok siebie, która was szantażuje i z taką osobą jesteście w stanie porozmawiać i uzgodnić coś i wyjść z takiego związku po prostu jak człowiek, no, ludzie ze sobą rozmawiając, więc na przykład nie chcą ze sobą być, siadasz z taką kobietą, rozmawiasz, tak, i mówisz, słuchaj, no nie pasujemy do siebie i tak dalej. Nie, z takimi kobietami się w taki sposób nie rozmawia. Uwierz mi, nie rozmawiaj. Normalnie w Europie tak, możesz, nie wiem, dogadać się z partnerką, tak? Po prostu ludzie siadają i uzgadniają pewne rzeczy. Na Filipinach tego się nie robi. Jeżeli chcesz wyjść z takiego związku. Może ci się uda, a jak nie, to jesteś w ciemnej dupie. Musicie wiedzieć jeszcze jedną rzecz, że to jest Azja, trzeci świat, a my jesteśmy tutaj gośćmi. I jak będziesz miał taką konfrontację ze swoją partnerką w barangaju czy na policji, ty myślisz, że oni wszyscy tam, którzy będą obok niej, łącznie z policją i nie wiem, <laughs> osobami, które tam będą konfrontować to z tobą, myślisz, że oni będą po twojej stronie? Może tylko prawnik, jak sobie weźmiesz, bo ci nikt prawnika nie da. A cała reszta będzie po prostu stała po stronie kobiety. Nie, po prostu nie uwierzą ci w twoje jakieś tam wyjaśnienia. Nawet nie będą chcieli słuchać. Z tego, co ja wiem, to nawet jeżeli... Ale nie wiem, tu mogę się mylić, ale z tego, co ja słyszałem, jak na przykład trafiacie, nie wiem, do więzienia i czekacie na sprawę sądową, to jak macie tą sprawę sądową, to nawet nikt się was o nic nawet nie pyta, nie macie możliwości obrony siebie. Musicie wziąć prawnika i wtedy prawnik za was wszystko mówi to, co chcecie powiedzieć. Ale nie wiem, czym to jest spowodowane. Tym, że bariera językowa i dlatego nie chcą słuchać ciebie, nawet jak po angielsku mówisz, nie wiem dlaczego tak, ale tak słyszałem, że tak jest, że bez papugi to nawet nie obronisz się. Nie masz prawa głosu. Dosłownie, nie masz prawa głosu. Masz zarzuty, postawione są tobie zarzuty za coś tam na podstawie jakiegoś na przykład wymysłu, mówię, miałeś złą kobietę, wymyśliła sobie i nawet nie możesz powiedzieć, że to jest nieprawda, co ona powiedziała. Jesteśmy gośćmi, musimy być bardzo ostrożni tutaj w Azji, nie?
I uważać, z kim się zadajemy. Bardzo często dostajemy te czerwone flagi od tych kobiet, nie? Jak wchodzisz w taki związek, to widać od razu na samym początku. Daje ci sygnały, nie? Że to jest zły człowiek. Że ją interesują na przykład pieniądze, a nie ty. Daje ci takie sytuacje. Takie sygnały, nie? Tylko mężczyźni często lekceważą te sygnały, zaślepieni są po prostu wiadomo czym, no. I nie widzi tego. A jak mu kumpel z boku powie, to co ty, kumpel zły, niedobry. Mężczyźni są tak głupi, że po prostu się w głowie nie mieści. Możesz im tłumaczyć, mówić. Ty z boku stoisz, jesteś jego na przykład najlepszym kumplem, obserwujesz to i mówisz, stary, to idzie w złą stronę. No popatrz i dajesz mu argumenty. Tak, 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 tak. Nie, co ty, on, nie masz racji, myli się. Moja jest inna. Moja jest wyjątkowa. Ona nie jest taka jak pozostałe. Tacy są mężczyźni. Mam nadzieję, że ten film troszeczkę otworzy oczy osobom, które planują przyjechać na Filipiny, poznać kobietę, że po prostu będą ostrożni, bardziej będą uważać, co mówią i co robią. W ogóle nie powinno się... To moja taka jeszcze dobra rada. To jeden z prawników filipińskich się wypowiedział na ten temat. Jeżeli dochodzi do jakiejś konfrontacji między tobą a twoją partnerką w domu o cokolwiek, a wiesz, że to jest zły człowiek i może cię skrzywdzić, wykorzystać te prawo przeciwko tobie, w ogóle nic nie mówisz jej. Nie mówisz po prostu przepraszam, do widzenia, odwijam się. Musisz po prostu nic, bo jak zaczniesz, wejdziesz w argumenty i zaczniesz się z nią kłócić, a nie daj Boże ją wyzywać, no to jesteś w ciemnej dupie, no. Koniec. Ona ci jeszcze nagra na telefonie, na przykład jak jej tam powiedziałeś. Coś pozamiatane.